Siema, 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 witam wszystkich serdecznie, Soksik z tej strony wraz z Robertem oraz Augustem.
Siemka.
Dojechaliśmy właśnie na miejscówkę, rozkładamy gumiaka. Nie, mordeczko? Jak tam?
Siemano.
Pozytywna energia jest na rybki?
Zawsze. Na ryby zawsze.
No, na ryby zawsze jest pozytywna. Dzisiaj polecimy na grubaska. Spróbujemy i w toni, i spróbujemy głębiej. Progłajdzik widzę już. Okoniówkę bierzesz?
Tak, biorę dwie.
No weź tak nie rób, my specjalnie nie braliśmy, a ty będziesz nam okonie trzaskał. Ale kolega, ty na grubo mieliśmy jechać.
Chciałeś kurwa ryby, nie?
<laughs> Dobra mordeczki, my się rozpakowywujemy, a wy oglądajcie i czekajcie na ciąg dalszy. Elo! A więc jest, wyruszyliśmy. Echo włączone, pokazuję dołeczki, nie dołeczki, 9,7 metra. Są weseli panowie.
Weseli, kurwa, z wesela, kurwa.
<laughs> No co? Humor mam dzisiaj dobry. <laughs> Pływamy, jest godzina 16, nie, gdzie 16, 18:51. Za 9 siódma. Ja tutaj wystartowałem z Baby Shadem 300 gram. Trochę przyspieszę, bo za wolny troll. Tak do 3. 2, 2, 8 zostawimy. Pa, jakie ładne dołeczki, nie? Siedzi pierwsza ryba u Roberta. Pięknie. Poradzisz sobie? Trzeba ściągać?
Ładnie.
Ładny? Dobrze.
Dobrze powiedziałeś, kurwa.
Głęboko? Mówiłem, że na bultę za pierwszy wyjedzie, nie?
80.
Dobrze. Podbierak?
Czy zostawić?
No, możesz położyć.
Zwinę, wszystko zwinięte? Najpierw to.
Nie, bo mam.
Ty na tego kruciaka jeszcze.
No jak, chłopie? Ale zaraz zrobię kijek mój szczęśliwy, nie? Ale 8 dych. No, 7 dych ma. Tak, spięty, kurwa.
Piękny. Piękny szczupak. No, 7-8. Elegancko. Jest pierwsza rybka. Ale się zawinął. Ale wariacisko jakieś. No i jest Robercik, jego pierwsza rybka. Ładny pajk.
Ładnie, 80.
Bardzo ładny, no.
No właśnie czułem na kiju, nie?
Weź tutaj, ładnie stań. Uśmiech, August. Dobra, idzie. Pierwsza rybka. No pod 8 dych będzie miał.
No, 8 dych.
A, poszedł pięknie. Super, gratulacje. No i dobra, woda otworzona od niej i teraz jest pięknie. Teraz się dopiero zacznie. Lecimy z tym.
Kurwa, nie paski widzę tam.
O, tam będzie pajk. 2,8.
Ole zapierdol!
Wow! Co to za duży?
No.
Ale jak sobie zwerta, tak?
Tak.
Uhuhu! Ładny pajk. A, no taki sobie. No, będzie ładny. <laughs> Ale jaja, co?
Zapomniałem, że ten kij. No taki sam, większy.
Taki mniejszy. Czekaj. Tamten większy. No to Roberto, że jest popis masz dzisiaj, ładny. Ma ten kij taki swój magiczny. No i co, jest druga rybka Roberta.
Zębol.
Zębol drugi. No i jeszcze dwa okonie złowiłeś, ty to już 4 rybki u ciebie.
No. Pontonu, nie?
Leć, maluszku. Ale, piąteczka, mordo. Piona. Dobra, to teraz moja kolej.
Proszę cię bardzo. O, moja!
Ole, siedzi pięknie.
Moja kolej.
Pięknie przywa. To chyba ten, co go widzieliśmy, wiesz?
Nie wiem. Jednak nie twoja kolej.
Pięknie zrobiłeś to. Pięknie. To on z tamtego miejsca. To ten, co go widzieliśmy.
Duży, większy niż ten.
No tam na tym pokazywało z 9 dych.
O, trzepie, kurwa.
Z 9 dych pokazywało, dobra.
No, na tego trzeba miejsce.
Pięknie. Uuu. Panie, kochany. Na Rikiego?
Tak.
Ładny ryb, ty. O, metrowa ryba będzie może. Nie, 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 chyba nie.
Możliwe. Możliwe, Marcin. Ale co on robi z tym kijem?
O, pięknie. Dobra, to ja się zamieniam w kamerzystę tutaj. Na pełny etat.
Aby się nie spiął, nie?
Jest łowca, Roberto. Pięknie, pięknie.
U nas kurwa kręci jak tamten sum kiedyś, nie?
Pięknie, pięknie. Nie, sum to nie będzie.
Ale to nie jest sum, to jest szczupak. Zaraz zobaczymy. Pięknie, mamy metra.
Jest 97. 90, o, no. Pięknie. Jak tam? Mordo, ty to jesteś mistrz dzisiaj.
Dobrze jest. No jestem.
Ty robisz taki... Ale grubas. Ale piękny szczupak.
Dobra, wypinaj go.
Super. Dawaj, baw się. My tutaj chcemy też połapać, nie? Roberto dzisiaj otworzył wodę. Nie dość, że otworzył wodę, to chyba jeszcze ją zamknie. Złap pewnym chwytem, no. Żeby ci nie wyleciał. Uważaj na kciuk, żeby nie otworzył gęby, bo jak cię chapnie.
<laughs> Dobre to było dobre. Dawaj, Maniek, to się kameruje. <laughs>
No chłopie, ja się taki dużo ostatnio nie pociął, kurwa.
Masz, załóż sobie rękawiczkę.
Co to mi da?
Człowiek, wiesz, jaka jest różnica?
Tak? Ja nie wiem.
Mówię ci, masz, trzymaj, lewo lubisz, to same lewo.
Tylko że mam ten zakrwawiony cały.
Taka różnica nic nie...
Piękne 90 cm. Berta wleciało do wody, ale poszedł.
To wyłącz to nagrywanie w tym momencie.
Ła.
Jest różnica takiej rękawicy?
Pięknie, mordo, ale żeś dzisiaj zrobił robotę, ty.
Sama ta, wiesz, sama ta pewność taka.
Pięknie, pięknie.
Że chodzi o to, że on...
Jedziemy dalej. Siemanko, witamy ponownie. Jak widać, ciemno. Właśnie wracamy do domu, właśnie zaczynamy pakować sprzęciwo. To jest zwycięzca dzisiejszego wypadu, Roberto.
No. W końcu coś wyjechało, nie?
Gratulacje.
Roberto złożył nam dupę, mi i Augustowi do zera praktycznie. No gdyby nie ta spinka, to by było...
No, ale nie dożyli.
Byście mi jajo do jaja skopali. Aczkolwiek, no co, miałem jednego strzała. Jednego, jedynego. Widzieliśmy ładną 90 na sondzie. Chwilę później ten oto delikwent ją wytargał. <laughs>
Spodobała mi się.
I tyle, no, nie będziemy tutaj zbytnio nawijać, no bo jeszcze guma do złożenia, sprzęt do zapakowania. Kończymy tym miłym akcentem i do zobaczenia wkrótce na kolejnych odcinkach. Elo!